Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj w specjalnym odcinku dotyczącym Need for Speed ProStreet. E, Tytuł jest nieco mylący, natomiast y, mamy w nim dopisek demo. Dzisiaj będziemy sprawdzać dwie demówki Need for Speed ProStreet, czyli darmowego Pro Streeta, który każdy może sobie pobrać i zagrać, jeśli na przykład zastanawia się nad kupnem e, bądź pobraniem gry. W moim przypadku mam ProStreet i na płycie, i mam ją e, aktywowaną na Originie, kupioną jeszcze w czasach, kiedy dało się ją tam aktywować, niestety już się nie da. E, Także krótka reklama i po reklamie przechodzimy do sprawdzenia darmowych demówek. Eneba kropka com to najtańszy market z ponad dziesięcioma tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live dwadzieścia cztery na siedem, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe trzy procent zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc. Pierwsze demo, e, takie zwykłe, e, w którym właśnie jesteśmy, e, zawiera dwa samochody do sprawdzenia, które nie są e, jednej marki, tak jak w następnym, które będzie. Ogólnie macie linki w opisie, także przechodzimy sobie dalej. E, No i jak widzicie, mamy taką tutaj, e, małą, e, tą całą mapkę z oczywiście koroną i my już jesteśmy jakby tym, e, grip, królem gripu, czy tam, e, królem ogólnie prędkości. E, jesteśmy jakby tym, który wygrał wszystkie wyścigi i musimy teraz swoją pozycję utrzymać. Możemy zmieniać, e, kontrolki, sprawdzimy, czy moje się zapisały na przykład. Em, zaraz, chyba nie, chyba nie, poczekajcie, sprawdzimy to. No niestety nie, muszę sobie pozmieniać. No i jak widzicie, tutaj są wszystkie ustawienia na maksa. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko, e, czy w opcjach mamy audio na high, mamy na high, także możemy tutaj to robić. Zmieniamy skrzynię na manual, na metryczne jednotstki i myślę, że oprócz tego zm-, sobie wyłączymy najlepszą linię, nie chcemy z nią jeździć, reszta, a w sumie tu też sobie wyłączymy, reszta niech zostanie tak jak jest oryginalnie. No i od czego zaczniemy? Mamy na początku wyścig gripowy oraz Speed Challenge, więc zacznijmy od Speed Challenge. Ja sobie tutaj używam klawiatury, a ogólnie to sytuacja wygląda tak, że jeżdżę na padzie. To znaczy lepiej się po tym menu manipuluje klawiaturą, dlatego że na padzie są pozamieniane przyciski i to dziwnie działa. E, Także my jesteśmy królem gripu obecnie. Jesteśmy tak naprawdę, no można powiedzieć, że będziemy jeździć jako Ray Krieger tak naprawdę, ale oczywiście w grze będziemy zapisani jako główny bohater, e, którym jest oczywiście Ryan Cooper. O, jako Ryan Cooper, no właśnie, teraz, e, mi się przypomniało, okej. E, Także, e, klikam sobie Start Race i oczywiście wybieramy sobie King. Niestety, ale mimo tego, że wybierzemy Kinga, to asysty są włączone, znaczy A B S, e, kontrola tam stabilizacji toru, e, E S P, no niestety.
Mm, tak to wygląda, także musimy teraz swoją koronę, bronić swojej korony w tym wyścigu. Jeśli go wygramy, to naszą koronę utrzymujemy, jeśli przegramy, to przegrywamy tytuł Króla Prędkości tak naprawdę, bo tutaj jesteśmy w tych wszystkich wydarzeniach. Ogólnie mamy M trzy dziewięć dwa, która jest przerobiona i to najmocniej jak się da, w sensie z tych wszystkich tutaj M trzy, bo ogólnie pewnie w grze da się wycisnąć więcej koni. Mamy pięćset trzydzieści sześć koni, Pete Carter ma czterysta trzydzieści sześć, czyli ledwo ponad serię tak naprawdę, bo tam czterysta dwadzieścia ma B M A w serii. Także to czterolitrowe V osiem nam tu dzisiaj będzie towarzyszyć w wyścigu. Najmocniejsza jest Kuda, ale wcale taka szybka nie jest i wszystkie samochody, które są w tych wyścigach, są specjalnie dostosowane pod te wydarzenia. To znaczy te samochody są zrobione przez twórców i one nie są losowane, tylko ogólnie te samochody są stworzone specjalnie pod te wydarzenie. Jak widzieliście, przy starcie kontrola trakcji nam się już załączyła. No i teraz co? Rozpędzamy się. Jak widzimy, inne samochody mają niezbyt duże szanse z nami. Wypadałoby też u mnie lekko to przyciszyć, bo mam dość głośno grę. Zobaczymy, czy B M K wyskoczy nam w tym miejscu. O, nie wyskoczyła, fajnie. Trzymała się i dajemy nitro, żeby pierwszy checkpoint mieć najlepiej zrobiony. Ogólnie ja jestem przy Nevadzie takiego zdania, że jeśli mamy dobre autko, to albo jedziemy na fulla, albo wcale. No i teraz oczywiście wypadałoby czasami puścić gazu, wypadałoby czasami uważać, ale no myślę, że tak najlepiej byłoby jechać na fulla, dlatego że po prostu wtedy jest największy fun. Kamera trzęsie się, można dostać dosłownie epilepsji od niej, także to jest nieciekawe. B M K bardzo szybka, bardzo ładnie się wkręca. No i już myślę, że po tym wydarzeniu, gdybym miał kupić sobie grę w dwa tysiące siódmym roku, no byłbym przekonany, że jest to coś e, ciekawego. Damy sobie nitro, bo zaraz kolejny checkpoint, ale uważajcie z tym nitrem, dlatego że możecie w pewnych miejscach wyskoczyć. Jest to chyba mój najlepszy przejazd Nevady za pierwszym razem. Jak widzimy, już ktoś swój samochód zniszczył. Bardzo łatwo w Nevadzie sobie autko rozwalić, ale widzę, że tym razem udało się to zrobić wszystko bez... Oj, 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 no i właśnie, musimy uważać na piasek, bardzo musimy uważać, mimo tego <laughs> właśnie, że nam idzie fajnie, to wystarczy jeden fałszywy ruch, no i auto się niszczy. Tak naprawdę to nic nam nie da, jak to wydarzenie wygramy, ponieważ, no widzieliście, przejechałem tam, nie wiem, osiemdziesiąt procent trasy, no i zdarzyło się jedno uderzenie o lampę, trefne, ale już, już dziękuję, już to niech ta scenka się skończy. No, także zniszczyłem się, wiem jak to wygląda, nie chcę restartować, dziękuję bardzo za to wydarzenie. E, wystarczy mi tych <laughs> wrażeń tutaj. No i też dzięki temu możemy sobie poznać model zniszczeń w ProStreetie. Skoro to zrobiliśmy, chciałbym wam pokazać jeszcze jedną rzecz, dlatego że to demo nie jest tym demo stage, które było pokazywane przed jakby na E trzy przed wyjściem ProStreeta. Zobaczcie sobie, jak ładna miała być gra, zanim pojawiła się. Tak naprawdę najlepszą wersją graficzną jest na P C-cie, bo te na P S trzy to jest tragedia, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt jest już bardzo blisko P C-ta, na P C jest najładniejsza, ale ta wersja, która miała być wypuszczona, która była tą wersją pokazową, jest o wiele, o wiele ładniejsza. Szkoda, że tak nie wyszło.
With a knife, right? So <laughs> we wanted to bring that visceral, raw, violent experience to the game. So,
And, and so, as you see, as you can see here, you're getting loose.
yes, we're getting loose here. We're kicking the back end out, really bring out the smoke. One thing that we really want to look at is make the game a little more believable. And so as you see here, as you, the smoke builds off the back end of the car, you know, it wraps around the tire well.
Yeah.
It looks really, really good.
Right.
You know, as you see here, it goes around the tire well.
Yeah. Yeah.
It blows, it feels, what's also an added, added advantage here, in tandem drift, basically you can blind out your opponent here as the camera goes around the back of the car.
Mm-hmm. Ah.
If you want the back of the car here, you can actually see it fills a full screen up. So basically, if, if you're in front of someone, basically you can basically snow blind them and they can't see any of the screen ahead of them. So basically you can go in a corner, you know, hit a corner or basically lose control.
Right.
They just don't know where they're going.
Nice. And of, of course, now, one of the, the major features of the game this time around is, is that, uh, you know, damage is gonna be much more serious, right?
Yeah, it's just consequences. So, you know, we're talking about four hundred, eight hundred horsepower cars here. And, and you know, these guys really want to push their cars to the edge.
Yeah. Mm.
And we want to put consequences to the, to the game this year. So if you push too hard, you're gonna scrape your car. It's gonna impact you twofold. It's gonna impact your performance a bit, as well as your wallet. So as you hear, we have basically deformation, uh, real-time deformation damage on the car.
Uh-huh.
So what that means is basically it's real-time. No matter the angle or the speed of impact will determine the damage. So if you hit it at forty miles an hour, you know, on a forty-five degree angle, it's gonna deform the car differently than going head on into an object.
Yeah. So we're talking about a lot more than just like
Okej, no więc z naszej porażki w Nevadzie przechodzimy do wyścigu Grip React Team Sessions. I w tym miejscu mamy już inny samochód. Ja myślałem, że w tej grze, na takiej pokazowej, będą chcieli pokazać jak najwięcej możliwości tuningu. Jak widzieliście, nasza B M K nie była niesamowicie stuningowana wizualnie, znaczy miała malowanie, ale bodykit, jakby tam cały wygląd to był bodajże fabryczny Autosculpt, bo w sumie nie jestem pewien. Mamy tutaj fajne R X siedem i tak dalej, pokazówkę, jak to wszystko wygląda. Swoją drogą wydaje mi się, że nieco inaczej wygląda w finalnej wersji gry, znaczy nieco gorzej może, nieco yy, bardziej okrojone to jest. Ta pani już, dziękuję pani. A my obecnie będziemy sobie jeździć Nissanem G T R i jest to prawdziwy G T R, nie, to nie jest to jakiś proto i tak dalej. E, tu gdzieś były domysły ze strony na przykład osób, które mi polecały, e, to akurat mam na myśli Turbo, że może być to prototypowa wersja G T R-a, ale nie, jest to ta finalna wersja, najsłabsza, pierwsza zresztą. Także mamy G T R-a seryjnego całkowicie, czterysta siedemdziesiąt trzy konie mechaniczne, brake horsepower i teraz nie wiem, czy tu nie powinno być czterysta osiemdziesiąt, czy jakby te pierwsze edycje miały czterysta siedemdziesiąt trzy, czy to jest moc na kołach różniąca się od mocy silnikowej, ciężko powiedzieć.
Natomiast przechodzimy sobie. Jak tak jak mówiłem, wszystkie samochody są tu przygotowane specjalnie pod wyścig. Niestety mamy, z tego co mi się wydaje, te same, chociaż bardzo ładne Evo i ogólnie są to auta z teamów, które będą gdzieś tam brały udział w wyścigach. Wow, wrzuciłem sobie luz. E, ogólnie dajmy im troszkę przewagi. Niech sobie jadą, niech sobie jadą, dlatego że te boty no nie należą do najszybszych niestety. E, co widać po tym, co się tutaj dzieje. Oni tu hamują w środku zakrętów, mimo że jadą, nie wiem, osiemdziesiąt na godzinę w lekkim zakręcie. Więc rozpędźmy się. No i ogólnie jest to ciekawe wydarzenie pod względem sprawdzenia sobie sterowania, ale nie możemy wyłączyć asyst. O, no i właśnie tym się kończy brak wyłączenia asyst, że to auto jest bardzo podsterowne, kiedy chcemy ostro wejść w zakręt, to nam przyhamowuje, spada nam moc w środku zakrętu, no to mi się nie podoba niestety. I też jest słabo sterowne, a akurat Nissan G T R do aut dobrze sterujących się należy. Zresztą do tego powstał, żeby być szybki nie tylko na prostych. Także no niestety, no mamy ten napęd na cztery koła i fajny start, ale wypadałoby, no zobaczcie, przeprostuje samochód, nieciekawie. E, natomiast fajne jest to, że możemy sobie w tej, w tej demówce sprawdzić, jak te samochody ogólnie się sprawują w grze, no nie? E, jak auto się sprawuje względem innych. Teraz zobaczcie, rozpędzimy się, damy piątkę i nitro. No jest mocno, jest mocno, nie? Postaramy się wyprzedzić zaraz R X siedem, tylko nie możemy za bardzo tu uderzać. Możliwe, że też zniszczymy nasz samochód, ale liczę, że nie. I tuż przed samą metą wyprzedzamy R X siedem, który jest w sumie samochodem em, pokazowym z gry. W sensie ta R X siedem jest takim autem rozpoznawczym gry, również z tą zieloną. Ogólnie myślę, że Mazda R X siedem jest autem e, poniekąd e, symbolem Pro Streeta i myślę, że mi to potwierdzicie, tak samo jak S trzynaście. Natomiast R X siedem najbardziej zresztą we wszystkich zwiastunach i, i w, na takich zdjęciach przed wyjściem gry. E, myślę, że też Mustang, M trzy E dziewięć dwa to są takie auta, które są tymi znamiennymi w Pro Streetie. Dobra, więc ten wyścig nie jest zbyt długi. Postaram się go, znaczy postaram się go, dojadę go do końca już, bo, e, bo w sumie czemu nie? Nie mam tej idealnej linii, bo i tak nie muszę nią jeździć. Tutaj widzicie, że mogę zjeżdżać i tak dalej, nie jest najgorzej, tylko strasznie muli samochód przez to, że mamy wspomagania. Natomiast demo może też pokazać, jak bardzo wspomagania zamulają samochód, no nie? Bo ja tutaj nie mogę ich wyłączyć. I wydaje mi się, że w tej bądź w drugiej wersji demo jest piosenka z Need for Speed Most Wanted. Ciekawe, czy na nią trafimy, zobaczymy. Natomiast ja ogólnie jej też będę ją słabo słyszał. Ale piosenki są oczywiście bardzo dopasowane do klimatu gry, no i też zachęcają, myślę. Także czas okrążenia jeden zero sześć, udało się, może nie najlepiej, ale też nie najgorzej. dwa dwadzieścia dziewięć, czyli pobiliśmy to, co było trzeba. No i wyścig skończony, tutaj tym razem udało nam się obronić koronę. No i oczywiście mamy gdzieś tam opis pod koniec, że e, możemy tutaj zostać się królem ulicy. Swoją drogą, królem ulicy na torze, Ciekawe. No i jesteśmy w Need for Speed ProStreet Porsche Demo. Klikamy sobie, żeby kontynuować. To jest już demo z dwa tysiące ósmego roku, kiedy gra była w sprzedaży. Ona ma jakby, to, to demówka ma nas jeszcze bardziej zachęcić i najprawdopodobniej na niektórych wydarzeniach związanych z Porsche mieliśmy możliwość właśnie takiej jazdy. Mamy do przetestowania dziewięćset jedenaście Turbo oraz G T trzy R S. Co jest ciekawe, no to Turbo ma więcej koni, ale zobaczcie, jak się zachowują oba samochody w tej grze. Mamy dwa gripy, więc zaczniemy sobie może od nine eleven Turbo, ale nie zmieniłem sterowania i zobaczymy, czy się zapisało. Raczej nie, więc będę musiał sobie to powtórzyć. E, controls, sprawdźmy to. No niestety. Także za każdym wejściem do gry musimy sobie na nowo ustawiać po swojemu albo po prostu przyspieszać, y, przyciskiem A, czego ja bym wolał nie robić. E, zaraz zobaczymy sobie inne ciekawostki, ja sobie to wszystko tutaj pozmieniam szybciutko. No i wystartowałem sobie jako król, natomiast w ustawieniach gry miałem casual i nie wiem, czy to na coś wpływa. Mamy czterysta osiemdziesięciokonne nine eleven Turbo. Jak widzicie, G T trzy R S i G T trzy mają różne ilości koni mechanicznych. Wydawało mi się, że dziewięć dziewięć siedem w G T trzy i G T trzy R S miało tyle samo koni, tylko G T trzy R S było po prostu body bardziej dostosowane wraz z zawieszeniem, e, do jazdy torowej. Tu mam mniej o pięć koni. Nie wiem, dlaczego tak jest. Oraz mamy troszkę słabszą Carrera G T, ponieważ wydawało mi się, że Carrera G T ma pięć siedem V dziesięć sześćset dwanaście koni. Tak gdzieś, e, mi się utarło w pamięci. Jak widać w ProStreet troszkę to inaczej działa. No i tak jak mówiłem, nine eleven Turbo powinno być szybsze. Zobaczymy, czy będzie. Szybsze oczywiście ni-, niż, e, niż G T trzy R S pod względem oczywiście mocy. Natomiast to jest ciekawe, że te samochody mają bardzo podobne statystyki, o, przepraszam bardzo, e, bardzo podobne statystyki, e, przyspieszenia i tak dalej. A to ciekawe również, że Carrera G T, która ma o wiele więcej koni, e, proszę mi tu zjechać, również, e, ma bardzo podobne przyspieszenie do setki, w sensie tam chyba trzy osiem czy trzy dziewięć, a te Porszaki mają po cztery, cztery jeden, e, także tutaj też wiele robi najprawdopodobniej skrzynia biegów i tak dalej. To jest jedno z wydarzeń, które nie jest wcale proste. Ta demówka nie jest łatwa i jeśli weźmiemy sobie Kinga, to naprawdę momentami jest ciężko to wygrać, to znaczy, no wygrać może nie jest ciężko, tylko ciężko jest ich tutaj powyprzedzać. Zobaczcie, mamy dwójkę, daję full gas, auto muli, bo mamy wszystkie wspomagania. Nienawidzę tego. Ale słuchajcie, ktoś by pomyślał, ale że tak Porsche w ogóle, Porsche Demo? Czemu powstało Porsche Demo? No kiedyś było Need for Speed Porsche. No i właśnie, słuchajcie. E, Need for Speed Porsche był w momencie, e, najlepszego wzrostu popularności, e, Porsche, to znaczy po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy jakby biznesmen, e, nowy, nowy właściciel przejął firmę, e, no i doprowadził do jej, e, niesamowitego wzrostu. Musiałem tu skrócić, bo nie chce mi się z nimi bawić. E, doprowadził do jej niesamowitego wzrostu. Tym samym Porsche w pewnym momencie, Miało szansę nawet wykupić koncern Volkswagena. I spróbowało to zrobić właśnie w dwa tysiące siódmym roku. Niestety jednak skończyło z dziesięciomiliardowym zadłużeniem. No i właściciel poddał się dymisji, miał tam dostać dwieście milionów bodajże dolarów bądź euro odprawy, ale połowę został jakby przekonany czy zmuszony, nie wiem w sumie jak to wyglądało, ale musiał oddać połowę na cele charytatywne. No i właśnie mamy dwa tysiące siódmy rok, gdzie Porsche stara się o względy Volkswagena, nie udaje się to. Mijają dwa lata, no trzeba coś zrobić. Mamy ten najgorszy, że tak powiem, najgorszą, najgorszy stan firmy Porsche, czy jako marki, podupada. Można powiedzieć, że jest zadłużona, więc nie wiem, czy nie jest na skraju bankructwa. Co robi? Robi promocję w Need for Speedzie, tak? Chwyta się wszystkiego, żeby zyskać jak najwięcej, największą rzeszę osób, które po prostu będą chciały te samochody gdzieś tam kupować i tak dalej. No, jest w słabej sytuacji, <laughs> więc wykupuje promkę u Need for Speeda, czy tam dogaduje się, ponieważ również Need for Speed chciał używać Porszaków w... oczywiście w grze. Więc taka symbioza, nie? Taka, taka współpraca, która okazała się oczywiście jak najbardziej owocna. Zresztą te Porszaki z tych czasów y, są cudowne, teraz drożeją. Samochody ponadczasowe, samochody y, niesamowicie wyglądające, niesamowicie jeżdżące i niesamowitej klasy. Również ciekawostką jest to, że w tamtych latach, znaczy nie wiem czy dokładnie w tamtych, ale kiedy Porsche było na skraju upadku, to Toyota pomogła mu wstać na nogi dzięki swojemu systemowi e, produkcji. To znaczy Toyota miała Zero Waste system produkcji. Samochody Toyoty nie mogły, jakby części, które wychodziły na taśmie, nie mogły być marnowane. Wszystkie części musiały być wykorzystywane, jeśli coś nie działało, to te części musiały być naprawiane, zamiast wyrzucane czy odkładane. To się bodajże nazywało T P S, jakoś tak. E, Toyota Production System, chyba e, jakoś by się to zgadzało. Jak widzimy, In Stores Now, czyli już gra jest w e, sklepach. No i przechodzimy sobie do dziewięćset jedenaście G T trzy R S, który, jak wam przypominam, ma mniej koni, a jednak wydaje mi się, że tutaj pokaże nam dość sporo mocy. Pięknie brzmiące zresztą Monster Truck Carrera G T. Nic tu nie zmieniamy, wejdziemy sobie tylko w Options, tu mamy King, jak widzicie, czyli jak zmieniliśmy tam na King, to tu również się na Kinga zmienia. Wszystkie są jakoś dziwnie, dziwnie podwyższone, to też było w finalnej wersji gry, także King. No i Raw Power of the Car, powinno tak to być, niestety tak nie jest i te wspomagania się nie wyłączają. Obecnie mamy jednak... No i zobaczcie, jak to jest. Mamy czterysta piętnastokonną yy, dziewięć jeden G T trzy R S, a inne mają czterysta dziesięć. Powiecie mi dlaczego? No bo ja nie wiem, a może powinienem wiedzieć.
W każdym razie bodajże zielonką będziemy sobie jechać, zieloną G T trzy R S-ą. Chciałbym też mieć możliwość pojechać Carrerą G T, nie wiem czemu nie zrobili trzeciego wydarzenia właśnie dla niej. No ale cóż, sprawdźmy sobie, jak radzi sobie właśnie ta G T trzy R S-a. Zobaczcie sobie, jak na przyspieszeniu już <laughs> robi od początku wszystkie te samochody. No i tu przed nami będzie jechało zielone turbo, więc na razie jedźmy pomału. No, no dobra, no to tak to, to nie ma co, nawet nie ma co na nich czekać. I wszystkie wspomagania się świecą, to jest bardzo słabe. E, no zobaczcie, samochód nie wpada w poślizg, chociaż wiecie co? Skręca na pewno lepiej niż turbo, e, co jest oczywiście, można to, a spróbujemy sobie bez skracania. Jest to oczywiście adekwatne do tego, że mamy aerodynamiczny body kit i samochód ma zawieszenie torowe. To wydarzenie jednak sprawia, że te auta inne niezbyt się tutaj starają. Zobaczcie, jak mocno skręca G T trzy R S względem turbo. Bardzo to jest zauważalne, że ta turbo, nawet nie Turbo S-a, jest po prostu słabsza. No będziemy sobie troszkę skracać, bo nie ma sensu jechać tam jakimiś wielkimi łukami, natomiast naprawdę, i tu mamy też dwie, dwa nitra. W tamtym Porsche nie mieliśmy w ogóle nitra. Nie wiem, dlaczego tak jest, że w aucie torowym mamy nitro, a w tej klasycznej wersji ulicznej nie mamy. No ale jakby nie wypowiadajmy się na ten temat. Tak postanowili zrobić i tak też zrobili. Myślałem, że tu piosenkę z Most Wanted usłyszę, bo nie wiem, w której to wersji było. Ale gdzieś na pewno jest piosenka z Most Wanted. Teraz pojedziemy sobie skrócikiem, zobaczymy, jak bardzo rozpędzi się Porszawa, nawet po uderzeniu tutaj. No chociaż w sumie to nie będzie chyba jakaś kolosalna prędkość, bo uderzyliśmy zbyt mocno. No ale jedziemy te dwie stówy, nie musimy nic hamować, auto się w zakręcie prawie złożyło. Mogłem delikatnie puścić gaz, ale chciałem zobaczyć, jak będzie na full throttle. No i tym też przemiłym akcentem będę wam dziękował za obejrzenie tych demówek. Chciałem wam pokazać jak najbardziej wszystko i opowiedzieć troszkę ciekawych rzeczy. Macie za darmo oczywiście, wszystko jest w opisie, możecie sobie pobrać, instalujecie i macie demówki, dzięki którym możecie grać, robić czasy. Możemy na przykład kiedyś sobie zrobić jakiś challenge, żeby w tym, dem-, w tym demo zrobić najlepszy czas na torze, na przykład G T trzy R S-ą, albo nawet turbo, żeby nie było nitra. Sprawdzimy to, spróbujemy, race completed i mamy dokończone obie demówki. Także tym przemiłym akcentem dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Postarałem się to zrobić tak, żeby było interesująco ciekawie, żeby też e, wynagrodzić wam brak live'a, ponieważ z bólu zdycham non-stop, e, jeśli chodzi o moje plecki. Dzięki, witam nowych widzów. Dzięki za wszystkie łapki w górę, mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. No i tym przemiłym akcentem żegnam się, widzimy się już w następnych, a z czego to jeszcze zobaczycie. Cześć!